To nie, to nie. Tutaj znalazłem coś takiego, no nie? Kawałek bursztynu, nie? Ale to jest plastik. Za małego też takie znajdowałem na plaży w różnych miejscach w piasku, nie? I to jest taki plastik dziwnie miękki. To chyba coś z czasów wojny musiało ten od groma tego jakiś takich dziwnego, nie wiem, czy jakiś okręt tam, czy jakiś statek z tym storpedowali z czymś i to było obsypane tym, no nie wiem, coś takiego, bo naprawdę no od groma tego znajdowałem kiedyś, nie? W Zatoce, nie? W Zatoce tutaj w Trójmieście. No. Dziwne, no to jest dosyć taki miękki. Może to być z czasów wojny. Piorun go wie. Jeszcze wiele tu jest dziwnych, niewyjaśnionych rzeczy w tym Bałtyku. Tutaj no nie ma jak jechać tym endurasem. No ciężko. Będę musiał przeprawić się w jakiś sposób. Jedyne miejsce, w którym mógłbym tą taczką przejechać, to jest właśnie tu, gdzie ta fala. O! I muszę zdążyć na tamtą stronę. To będzie ostra jazda. A więc zapraszam. Do dzieła. Kurwa, ja pierdziule. Jogging, jogging. Szybko. Jeszcze kawałek. Jogging z taczką.
No, węgiel. Wyglądam super. Cały mokry. No dobra. Ale ciężko. Ekstremalnie to wyglądało, no. No musi być trochę. Tam już jest koniec, bo tam już dalej nie będę mógł iść, nie? O tej porze roku.